Hej, siema, witajcie, z tej strony Leon i witam was w kolejnym odcinku Spelunky. Przejdźmy do gry. W ostatnim odcinku pokonałem Olmeka Meatboyem i w tym odcinku myślę, że będę się kierował ku piekle, by pokonać króla Jamę. Ale przed tym, tak jak zawsze, Daily Challenge. Dzisiaj mamy czwartek, jest 15:47 i zagram sobie to nową moją postacią, co odblokowałem. To był Eskimos, tak? Tak, to jest Eskimos. Różowy co prawda, ale Eskimos. Zaczynam od Daily Challenge'a. No co? Na czwartek 21? Poczekajcie. A nie, przepraszam, dzisiaj jest piątek. Boże, co ja gadam? Myślałem, że jest czwartek. No cóż, jest piątek, 15:47. Daily Challenge na piątek 21. Dobra, możemy zacząć. Okej, już na sam początek widzę, że tutaj mamy rubinek, znaczy kamień. Tutaj oczywiście nietoperz się zablokuje w pajęczynie, czemu nie? Ja takie coś lubię. Tutaj zrzucimy wazonik. Ten rzucimy, mamy złoto. O, mamy kamień, jej. Daj mi go, dziękuję. Okej, zobaczmy, co tutaj jest. Tam jest dostęp od dołu, więc nie będę tutaj używał bomby. Jest i nietoperek. Tutaj go zlurujemy, że tak powiem. Bum, nie ma go. Jej, kolejne złoto. Jestem taki bogaty. Tutaj jest skrzynia, którą z chęcią otworzę. O, super. Tam na górze jest dużo rzeczy, ale ja już nie będę tam robił jakiejś dziury, żeby tam wejść. Nie będę używał bomby. Tam prawdopodobnie użyję liny, żeby wydostać psa. Weź kamienia, dziękuję. Nie, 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 za szybko idziesz. Na spokojnie wszystko. Super, pająk wyszedł. <clears throat> Mamy wazonik kolejny. Chodź tutaj, pajączku. Ha, piękny trickshot. Kolejny wazonik. Kolejny wazonik. Nic w nich nie ma! I say. Dobra. Tutaj oczywiście użyję liny. On dostanie strzałą w tyłek. Zapomniałem włączyć tego, leniwca, ale okej, już zagramy z psem. Weźmy tu, na spokojnie. I super. Nie będę już włączał leniwca, no bo po co?
Tak jeszcze jakbyście nie zauważyli, to koło numerka poziomu jest, czy jest taka plakietka informująca o tym, że to jest Daily Challenge. Tak, żebyście wiedzieli, co to jest za nowa rzecz. Prawdopodobnie jej teraz nie użyliście przed chwilą. Tak wam tylko o tym powiedziałem, ale cóż. Mamy klucz, czyli gdzieś nieopodal jest skrzynia z zamkiem, którą z chęcią sobie otworzę. O, właśnie teraz. Dobra. Chciałem najpierw zabić tego snake'a, węża, ponieważ on mi bardzo zagraża mojemu życiu. Dobra. Zbieramy całe złoto, jakie jest możliwe do zebrania. Zabijamy wszystkie węże, jakie są możliwe do zabicia. Nie wiem, czy wydostać stamtąd ten kilof, czy nie. Właściwie można by było, ale to trochę bez sensu dla mnie. Ej, nie będę i tak używał za bardzo takich kilofów, takich przedmiotów do kopania, więc no cóż, za bardzo mi to przypomina też Minecrafta. Hehe. No nie wiem, czy to wszystko? Coś tak szybko to zrobiłem. Trochę za szybko mam wrażenie. Ale okej. Wszystko się bardzo dobrze układa. O, mamy sklep z niewolnikiem, super. I tak nie skorzystam, dzięki. Tam chciałem jeszcze sprawdzić, co jest, ale wygląda na to, że nic tam nie ma. Nie! Nie! Co żem zrobił dobrego, złego? Wow, jestem taki głupi. Ha, złoto, i tak mam. Wow, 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 tam jest plujący wąż. Trzeba go zabić. Haha, co właśnie uczyniłem. Chcę sprawdzić, co tutaj jest, ponieważ spadłem za bardzo w dół. I niestety nie miałem okazji. Może nie w taki sposób <laughs> będę się tam dostawał. No, tutaj nic. Natomiast tutaj... No, nie dostanę się tam tak. Chcę w taki sposób, ale... O, super. Nie trzeba tutaj biegać, jak się skacze w taki sposób. Teraz będę pamiętał o tym. Okej, tutaj nie ma żadnego zagrożenia. Gdzieś jest pies? Ja psa specjalnie chyba tutaj przyniosę, żeby... Sacrifice. To jest poświęcić go, o. Boże, mój polski taki słaby. Haha. Jest pies, tam na pewno go nie ma. A, tu jest! Cześć! Wiesz, że zaraz będziesz poświęcony, zostaniesz poświęcony. Nie bój się.
Okej. Wolałem z bicza... O Jezu, już myślałem, że wpadnę w tamtą dziurę. Już wolałem z bicza zabić tego nietoperza, niż rzucać psem, bo pies jeszcze by zginął, czy coś. Ej, co jest? Co się dzieje, co? Chodź tutaj. No, dziękuję. Dostałem paste'a. Dobra sprawa. Idziemy dalej. Paste się to bardzo przyda przed dżunglą. Jeszcze w jaskiniach, w kopalni. I hear snakes, I hate snakes. O kurczę, znowu snake pit. Nie lubię. Nie lubię snake pitów, szczerze. Bardzo często je omijam. Ponieważ mi się nie podobają i nie przynoszą mi najczęściej żadnych profitów. Bardziej tracę życie wtedy i dupa. Wszystko, nic nie wychodzi. Tam jest pies. Wow! Ażem to zrobił pięknie! Nie ma. Liny. Nie, bomba. Czy bomby? Why? Dlaczego to zrobiłem w ogóle? O! Ażem to też pięknie wystrzelił. Pies. Dziękuję. Mam już 4 życia, w ogóle mi się nie podoba. Nie podoba mi się też to, że tam jest tyle pułapek na strzały. Znaczy, wiecie, o co mi chodzi. Pięknie! No, można używać tych myszy, czy cokolwiek to jest, do właśnie uaktywniania tych wszystkich pułapek. Dziwnie się ułożył ten poziom, ponieważ i z tamtej strony, i z tamtej są TNT. TNT. A! Wow, myślałem, że nie trafię. Okej. Tam jest Snake Pit, nie idę do niego oczywiście. Chociaż można skorzystać. Nie. Nie mam już lin. Teraz sobie przypomniałem. Tam jest skrzynia. Dobra, nie będę ryzykował. Idziemy dalej. Liny się gdzieś tam znajdzie. Po drodze na pewno. Witam. O! Statuetka złota. Poproszę. Aaaa! Wow, prawie. Się uratowałem. Pięknie. A masz. <laughs> Dobra. Okej, tu jest stół do sacrifice'u. A, już chciałem go poświęcić. Znaczy to poświęcić, bo to jest roślina. Ile tam jest ryb w ogóle? Gdzie jest pies? Bo ja chcę go tutaj poświęcić. Skorzystam na tym.
Nie mam też lin, więc nie wiem, jak się dostanę tam później. Hej. Dobra, chyba nie będzie psa. Nie znajdę psa niestety. Ha! Nie. Dobra. Nie idziemy po psa. Zostajemy tutaj. Tak jak jesteśmy. W ogóle jestem zdziwiony też tym, że jeszcze nie rozwścieczyłem sklepikarzy. A bardzo często to robię na początku. O matko. A! Matko, nie lubię takich rzeczy. Ha! Pięknie go zbiczowałem. Znaczy to. Tą żabę. Cokolwiek. Tutaj jest złoto. Tam na górze jest typo. Ja chciałbym jego broń. Chociaż nie wiem, czy to mi się uda. Chyba nie. Nie, nie uda się. Nie. Dobra. Cokolwiek. Tam na dole jest pies. Ale nie wiem, czy jego też mi się uda tutaj uratować. Mogę najwyżej od niego całusa wziąć, ale to za dużo kosztuje. Nie. Po co? Tak. Nie będę ryzykował, nie mam zamiaru. Tak jak mówię, nie lubię takich rzeczy okropnie i... Wiecie. Klejnot. Na tą roślinę trzeba uważać. Bo ona jednym hitem i nas zjada. Znaczy jednym hitem. Boże, co ja gadam dzisiaj? Wystarczy, żeby do niej podejść, ona już nas zjada. I tyle. Mam nadzieję, że na tym poziomie będzie Black Market. Bardzo na to liczę. Bo jak nie będzie, to będę zawiedziony. Jak się tam dostanę? Chyba się nie dostanę. Super. Witam. Ała, nie! Dlaczego? Dlaczego ten nietoperz musi być taki zły i mi zadawać damage? Dobra. Ślimaków nie lubię. Cześć. A, głupia, głupia żaba spadła. Może tutaj będzie. O, słyszałem, że wybucha ta żaba. Super. Nie będzie więcej... Co tam tak wybucha? Kurczę. Jestem zaskoczony. O, i tam jest pies. Szkoda, że jest taki zamknięty. Nie wiem, jak on się tam dostał. Palant. Ha. Nie ma. Ten ślimak mnie denerwuje. Nie! Oj, mamy też... Kurczę, po co w to wszedłem? Boże, śluz. Czy kij to jest? Tam na dole jest altar. Ja go z chęcią tam powiozę i dostałem też Spring Boots. Mojego psa. O! Jest i Black Market.
Jest i kapala! Aha. O! Żywy szkielet. Dwa żywe szkielety. Wow! Co to miało być? Nie! Nie! Ty typie. Nie! Co ty robisz? Boże! Boże! Nie! Zabrał mi dwie bomby! Jak to możliwe? Dobra, gdzie jest Black Market? Tego jestem ciekaw. Prawdopodobnie już nie dostanę w swoje łapska wejścia do tego czegoś. Czytaj Black Market. O, ogar! Gdzie to jest? Ha! Why? Ha. No gdzie to jest? Gdzie to jest? No bo, kurczę, słyszę, jak mi świeci to, ale nie mogę tego znaleźć. No i super, nie będzie. Dobra, już muszę się to stąd zmywać. Dziękuję bardzo, Gro, że jesteś taka dobra dla mnie. Wzięła mi trzy bomby ta małpa, czy dwie? Już nie pamiętam. Znaczy, nie wiem nawet. Wow, coś dwa razy spadło na kolce. Aha. Okej. To było dziwne. Ale mamy broń. To jest najważniejsze. Krew! Dobra, mamy broń. Ha. Ła! Nie, nie, nie! Ha. Wow, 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 wow. Dobra, już nie dostanę stamtąd tego bumerangu. Szkoda. Wspinamy się w górę. Giń tam. Na dole. Potrzebuję bomb. Potrzebuję lin. Potrzebuję wszystkiego. Szczerze. Nie! Wow! Prawie by mnie... <laughs> Co za idiota się nabił na kolce, Boże. Prawie mnie to Tiki Trap tam zabiło. No ale ja chcę tego użyć tutaj, dziękuję. I psa też chcę. Bo się przyda. Aż! Trickshot! Nie! No! What? Słucham? Czy ja zawsze w Daily Challenge'u nie... Nigdy w Daily Challenge'u nie dojdę do... Jak to się nazywa? Do Ice Caves? Ej, ale i tak dobry wynik uzyskałem.
My scores? Overall? Etalifi! Barf Barf! Kenneth! Co za typo. Ale w ogóle nikt nie uzyskał miliona. To jest ciekawe. Dobra, mamy jeszcze chwilkę, to zagramy sobie Adventure. Dlaczego ja nigdy w Daily Challenge jeszcze nie doszedłem do Ice Caves? To mnie zastanawia. Zawsze musiałem ginąć tuż przed wejściem do Ice Caves. Nienawidzę. Nienawidzę takiego czegoś. No i tak, ten run był jakiś dziwny, bo nie miałem w ogóle lin. Gdzie się zmarnowałem. I też bomby mi pozabierała ta małpa, nie miałem zbytnio życia. Nie udało mi się to w ogóle ostatnio. To przed chwilą ostatnio. Cokolwiek. Witab? Weź tego kamienia. Dziękuję. Wow, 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 nie za szybko, dziękuję. Dobra, tam nic nie było. Zdecydowanie. Kamień już zostawiam, ponieważ tam jest pająk, który może na mnie zaskoczyć i w ogóle. Ach. Uwielbiam to. Tak, ten wazon mi się przyda do uaktywnienia tej pułapki. No chodź. Dziękuję. Wow. Gdy uaktywniłem za jednym razem. Mamy bomby. Super. Mamy więcej kasy. Myślę, że teraz zaryzykuję i rozwścieczę naszego dobrego shopkeepera. Czemu nie? Nie. Chcę tego kamienia. Boże, mój polski taki piękny. Słucham. O to chodziło, tak. Ej, ten wąż podskoczył, jak upadło na niego... Czemu ty się tam znalazłeś? Boże. Teraz muszę go wydostać stamtąd. Czy właściwie to nie muszę. Nie! Wow. Co? To przecież podskoczyło, nie powinno mnie już dotknąć. Nie, głupia gra. Ach, i tak będę miał 3 życia. Więc niech... Nie powinienem marudzić, tak? Ha. W ogóle zastanawiam się, czy temu Eskimosowi nie jest za ciepło. Tak ciągle chodzi w tym kapoku. Kapok. Tak, kapok, na pewno kapoku. Chodzi w tym ubraniu swoim specyficznym. I nie jest mu chyba ciepło. Ha! Udało się. Widzicie, ja jestem mistrzem tego. Co prawda straciłem jeden życia, ale co z tego?
Teraz muszę bardzo uważać. No chodź. Aha. Więcej kasy potrzebuję. Jeszcze więcej. Jestem taki zachłanny w tej grze. Nie pozwalam shopkeeperom dostać moją kasę i w ogóle. To dlaczego powtarzam w ogóle? To powiem... To jest takie moje dziwne przyzwyczajenie. I w ogóle też się jąkam w tym odcinku. Nie, ten odcinek to pełny fail na całości. Dobra, może nie. Ten oczywiście musi tam żyć. O, pootwierał te skrzynki. Fajnie. Tam jest pies. Jego oczywiście muszę uratować, ponieważ boję się o swoje własne życie. A może też jest tutaj gdzieś altar niedaleko. Ołtarz. Mówmy po polsku. No chodź. Dziękuję. Puszczę cię tam. <laughs> Super, ale go rzuciłem. Nie wiem, czy otworzyć ten vault? Ten skarbiec? Nie. Dobra, nie trafiłem psa, to się liczy. Ha! Kolejna kasa dla mnie, nie dla was. Jestem taki zachłanny, już to powtarzam, ale... Zachłanność to moja cecha. Krynica, moja ulica. Tak mi się skojarzyło. <laughs> Cokolwiek. Tego rzucamy tutaj. Shotgun bierzemy do rączki, Eskimosie. Dobra. Tutaj nic specjalnego. Idziemy do wyjścia. Oczywiście to piękna muzyka, jak shopkeeper jest wkurzony i biega za nami. Rozwścieczony, strzela gdzie popadnie. Nie obchodzi go to, czy ustrzeli swojego kolegę, czy nie. Dokładnie tak. Dobra. Dobra. Chodź tu, pająku. Ha, mam cię. To upuścimy, ponieważ nie chcę mieć problemów ze strzałami. To też. A, tu już wystrzelone jest. Boże. Jestem taki głupi. Oczywiście leci tutaj nietoperz. Ej, wystawił tego. Swój... Boże. Mój polski, naprawdę. Kuleje. Nie! Ło! Już myślałem. Okej. Swoje żądło? To chciałem powiedzieć, a to nie jest żądło, to jest igła. Cokolwiek. No i powtarza się sytuacja też w ogóle. Nie!
Mam cię! Nie! Szkoda, że zabiłem psa, ale to było ku dobrej sprawie zrobione. Ha! Cześć. Pająku. Dziękuję. Niech ten shopkeeper wpadnie na kolce. Wtedy będę uradowany. Już. Okej, poleciała krew, widziałem. Już? Jest, udało się. Ha! Taki bardzo mistrz jestem. Złoto moje! Widziałem, jak chodzisz. Nie ujdzie ci to płazem. Widziałem, jak chodzisz. Zostaniesz za to zabity. Może tak bardzo okropny. 1, 3, completed. Jej. Musiałem. Musiałem, bo mnie to czasami denerwuje, że blisko mnie jest jakaś pułapka, a ja jej nie uaktywnię, to muszę sobie to zawsze uaktywnić. A, kurczę, zapomniałem, że tam był altar i mogłem poprzenosić te wszystkie zwłoki tam. A to by było zbyt czasochłonne. Jetpack! Nie wierzę. Dostałem kolejną szansę od gry. Okej. Dostajemy też klucz. A, mogłem się tam dostać liną. No dzięki. Nawet nie liną, tylko normalnie się dostać. Jestem taki mądry. Najpierw muszę sprawdzać, a potem dopiero robić. Cześć. <laughs> Idiota mnie nie zauważył. Tak bardzo słaby. Ha, mamy jetpacka. Wow. Ty idź stąd. Chociaż... Chodź. Słyszałem już psa. Muszę się do niego dostać, tutaj go przenieść. Gdzie jest pies? Teraz to jest najważniejsza sprawa dla mnie. Gdzieś tam. Gdzie? Bo go słyszę. Wy też go pewnie słyszycie. Cześć. <clears throat> Wszystko niszczymy na swojej drodze. Po swojej drodze. Ach. No już nie będę mówił, o co mi chodzi, ale okej. Ha! Trickshot! Nie, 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 nie w tą stronę, bo zginiesz. Dziękuję. Tam go nie ma na pewno. Bo widziałem. Oczywiście. Giń. Ha!
Shotgun daje tyle możliwości. Boże. O, tam jest! Wow! Się tam ulokowałeś nieźle! Czekamy na shopkeepera. Shopkeeper. What? What? Nie! Wow! Ale go pięknie zdjąłem, nie ma co. O kurczę. Idziemy po klucz. Bo już nadchodzi czas, że... Ten czas po prostu nadchodzi, tak jak mówiłem. Dobrze, że z tamtej strony przyjdzie, bo to by było niefajne. Dobra. Ty idziesz ze mną. Masz szczęście tym razem. Bierzemy shotguna ze sobą i idziemy stąd. Yes! Udało się, jesteśmy w dżungli. Witam. Szczególnie dlatego, że mamy jetpacka. Dzięki temu jesteśmy jeszcze w dżungli. O, kolejny altar. Wow! Tyle szans od gry. I bardzo blisko pies. No po prostu uwielbiam takie sytuacje. Dzień dobry. Witam. A, jeszcze nie poświęciłem nikogo. Znaczy, psa jeszcze nie poświęciłem nigdy. Tutaj. Szkoda, myślałem, że będę miał kapalę. Cóż. Witam. Pięknie w powietrzu zdjęta żaba. Dawno w The Worm nie byłem. W tym levelu. Giń. Tutaj nic nie ma. Po co ja tutaj przychodziłem nawet? Cześć. Ła! Ty! Dlaczego? Dlaczego ty się obróciłeś źle, ty? Zły Eskimosie. Cześć. Zginął. Tak bardzo biedak. On jest ślepy w ogóle, ten shopkeeper, bo jestem bardzo blisko niego, a on mnie nie widzi. Ja rozumiem, że to jest wszystko skryptowane, ale no... To tak bardzo razi w oczy. Przynajmniej mnie. Level drugi, I hear rushing water! O, i słyszę też... Słyszę nawoływanie UJI. Wow, spokojnie. Mam dużo bomb jeszcze. Okej. Całe szczęście to nie zniszczyło altara. Słyszę psa. Where are you, Joby? Cokolwiek. Nie wiem. Po co ja to teraz powiedziałem? Powiedzcie mi. Bo nie mam pojęcia. Gdzie jest pies?
O, tam jest... Tu jest Black Market. Naprawdę to tego nie zniszczyło. Żałosne. Tak bardzo żal. Ha, giń. O, you will pay for your crimes. Pięknie to umiejscowiłem. O, nie, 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 nie chciałem tego przycisku. Old Bitey. Nie, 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 po co ja to robię w ogóle? Aha. Uparłem się na to i zacząłem to robić. Ta. Po co nawet? Dobra, myślę, że to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać łapy w górę. Jeżeli chcecie więcej Spelunky na moim kanale i innych filmów, to oczywiście wiecie, co robić. Jest taki magiczny guzik subskrybuj. Tak więc no, do następnego. Cześć!